W ten sposób rozpoczął się pierwszy dzień walk na Czerniakowie. Tak się złożyło, że w pierwszym dniu dowódca tego batalionu, porucznik Kononkow, zginął. Tuż koło mnie, dwa metry ode mnie zginął. No i oni mieli radiotelefon, więc ten telegrafista zameldował dowódcy pułku, że poległ dowódca batalionu. Wtedy dowódca spytał się, kto tam jest. No i ten odpowiedział, jest tu taki kapitan Motyl. No i wezwał mnie do tego radiotelefonu i powiedział, obejmujecie dowództwo nad batalionem. No i tak się stało, że oficer Armii Krajowej po raz pierwszy został mianowany dowódcą Wojska Polskiego. Walki na Czerniakowie były szalenie uciążliwe, gdyż Niemcy chcieli zlikwidować ten przyczółek. Wiedzieli, że przecież to tylko może być zalążek większego ataku. Ale uzbrojenie Wojska Polskiego było dość dobre. Mieli działka przeciwpancerne, moździerze, granatniki. Także następne bataliony już pod wielkim obstrzałem lądowały. Drugi batalion i trzeci miał ogromne straty.